Do tyłu? No. Co za debilizm. Ale stąd, do tej samej na górki. Co, ty chcesz się ze mną takie coś bawić, tak? No. Po pierwsze, za Ale wiesz... A ty bo już No. Trzy! Osobno! Bo co, bo co, bo co? Liczymy czas osobno, czy każdy... Trzy! Najpierw razem. Trzy! Nie, to on pierwszy, a potem drugi. Dobra, ja liczę. Żeby było z tej samej górki. Dobra, no. Kafa... Sajmo, ty pierwszy. No nie bo on, on idzie z tej Nie, idzie stąd. To są dupki. Dobra, to my nie przecieby wyrabia, przynajmniej. Ta jest na startowe. Weźcie, wolcie timer. Złapliśmy tego potyka znowu. Nie, to jest ta. Ja... ja uderzę w dwa dni. Raz. Acz stalik spadnie. Dobra, Simon, sekundę raz. Ma tak dwa. Ej, poczekaj, daj mi próbę. No nie ma próby. Uj, Uj. Ale to było. Ui. Dobra. Nagrywaj. Będzie trudno, będzie Nagrywać. trudno. Nagrywaj. Jedziemy! My. No bo ja muszę się co? Nie wiem. Tak! Dobra, co, ej? Skur... ej! ja nie jadę. A, ej, co tutaj przyszło? Dzieci. Jest tam... Ko... jak Co? Jest tam jakiś telefon? No co? Dobra. Co W ogóle ode mnie Dwa. Trzy. Go! Raz. Dwa. Dłożę. Dłożę. Trzy, cztery, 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 pięć. 7, 5 7, 7, 7, 8, 9, 9, 9, 9, 9, 9, Raz, dwa, trzy, trzy cztery. dwa, dwa, trzy, cztery, pięć. 9, krzewa było. Dokładnie. A co? 9, 9, A 9, 9, 9, 9, Zróbmy 20 w powietrzu z takiej pozycji. Albo kto, kto się dalej sturla z górki? O nie. Chodźcie. Chodźcie. To nie gramy? Chodźcie, bo cześć. Chyba. Ja też mam. nie jestem na półku to do toma. jeszcze to do no Dobra, to na, po, na trzy podzielić? Ej, a to chodźcie my. Ja, to ja pójdę tak, sama, bo z... to ten, dam wam. To pokrzywy. Nagrywaj, Bruna. Nagrywaj. Nie. Ten Żeby się zatrzymać, to Czemu? jest kłód Zobaczcie, co zrobimy. się. Tak? Ale ktoś to liczy? Ale nie, kto dalej? ja nie, dalej. nie lepiej ustawić się na 4 i... To co? Co? To no nie wiem, co? No dawaj, ale nie. Kto to dalej? Skąd, no? Ej, od nowa. Ja jeszcze nagrałam, nie? Tak,

Nie, Myślę, on się ma taki dowód. Oh. Yeah, yeah. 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 Nie, nie, nie. Kolowałem zielonym. No tak, nagrywaj, Nie tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. się a po tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Odzywaj się do mnie. Sorry! Gaan ja. we? Nee, czekaj wacht, wacht. Weet je wat? Gaan we de koppen? Er is Ik weet niet of je ja. het ja. zo ziet. Ik do parku, ale nie jest, ale nie Ale jest tam. Ale ja bym się mogła przejść, ja... ja też. coś, no, ale że tam. Do nie. A